Cześć siemanko, z tej strony Dominik Darda z mojej miejscowości Police. Witam Was bardzo serdecznie. Chciałbym podzielić się z innymi osobami z niecodziennym tematem niż na co dzień, czyli ze sportem elektronicznym, DJ-ką, nie tylko. Myślę, że jest to bardzo piękna historia o mnie i o moim życiu prywatnym. Zawsze chciałem iść tą samą drogą, jak ci sławni gracze i DJ-e, sławni ludzie z naszego miasta Police, dzieląc się o tym z innymi osobami. Dominik Petarda Darda. Nazywam się Dominik Darda, moja ksywa to Petarda, mam 28 lat, mieszkam w Policach. Na co dzień pracuję na zakładach chemicznych, a poza pracą gram w gry komputerowe, głównie w Counter-Strike 2, PlayerUnknown's Battlegrounds, Call of Duty Warzone i inne tytuły z gier. Zacząłem prowadzić na żywo transmisje internetowe z gier komputerowych, w skrócie mówiąc streamować swoją rozgrywkę w sieci od 2017 roku. Mam również zdjęcia na Instagramie ze swoimi graczami, zdjęcia ze swoimi DJ-ami, m.in. Jacek minise Jeziak, Jakub "kuben" Górczyński, Paweł byali Bieliński, Wiktor "TaZ" Wojtas, Piotr 'izak' Skowyrski, Maciej "Morgen" Żuchowski, Polski Pingwin Stuu, Jarek Arczyński Blackwhite, Piotr neqs Lipski, Sebastian Ekstrela, Mateusz Pago Pągowski, Kacper Kaper Słoma, Grzegorz Pero Dziemiałek, Tomasz Pechare Wójcik, Daniel Stąpomiński, Kenny Kenny S. Śrub, Janusz Snax Pogorzelski, Iluzjonista Y oraz mam autografy od prograczy. Między innymi znajduje się autograf od byali, TaZ, Kuben, Morgen, Blowek, Pago, Ritz, Neqs, Pasza Biceps, Izak, Nex, Neo, DJ Killer, Weekend. Grając w gry komputerowe i streamując swoją rozgrywkę w sieci można zarabiać, dorabiać lub nawet z tego żyć. Jest to także sposobem na życie, bo przez specjalne strony otrzymuje się od widzów donatę, czyli darowiznę, która wpływa na konto bankowe. Również mam zdjęcia ze sławnymi DJ-ami, m.in. z DJ-em Jurantem, Jarosławem Kozłowskim, DJ-em Killerem oraz Krystianem Krukiem, DJ-em Cyprexem, z DJ-kami, z dziewczynami DJ Smith Chojnackie oraz DJ-em X-Menem i z DJ-em Matsonem. Mam zdjęcia również z Krzysztofem Skibą, Marcinem Lewandowskim, z Aleksandrem Dobą i z panem Mariuszem Gawłem z zespołu Kord i z barmanem Olą Show. Aktualnie mam na kanale na Twitchu 24 129 wyświetleń. Prowadzę również kanał na YouTubie, gdzie wrzucam archiwalne powtórki z prowadzonych transmisji i z różnych wydarzeń. Aktualnie na kanale na YouTubie mam 67 676 wyświetleń. Jeździłem do Poznania na największe targi gier komputerowych. Brałem udział również w wydarzeniu e-sportowym jako widz i oglądałem StarLadder CSGO Major w Berlinie w 2019 roku w Mercedes-Benz Arena. Brałem udział w wydarzeniach Amazing Moments Night w klubie Dwa Progi w Poznaniu oraz w wydarzeniu Independence Day Red Stage w klubie Ekwador Manieczki. Przejazdem byłem w klubie X-Demon w Poznaniu. Brałem udział w wydarzeniu Prisoner Show i DJ Twins Chojnackie, DJ Killer, DJ X-Men i DJ Matson w klubie Pinokio w Szczecinie. Brałem również udział w wydarzeniu Urodziny klubu Champions w Policach i mam zdjęcia również z DJ-ami, między innymi z DJ-em Bass Vibe, DJ Hugo DJ, DJ X-Men, DJ No Name. Robię również grafiki komputerowe w formie reklamy i baneru pod gry i pod DJ-kę. Interesuję się również informatyką i DJ-ką. A poza tymi zainteresowaniami jeszcze lubię podróżować, fotografować, wędkować, jeździć na rowerze, słuchać muzyki, grać gry wideo, oglądać filmy, imprezować, pić piwko w towarzystwie, spotykać się ze znajomymi. Jestem osobą bardzo miłą, spokojną, prawdomówną, szczerą, koleżeńską, pomocną, wesołą, pracowitą, obowiązkową. Mogę również prowadzić transmisje internetowe live charytatywne dla osób, którzy potrzebują naszej pomocy, naszego wsparcia finansowego z miasta Police. Grałem transmisje charytatywne dla mojego wujka Marcina, który potrzebował wsparcia finansowego w celu odbudowy domu po pożarze w Trzeszczyniu oraz grałem 4 razy charytatywnie dla 3-letniego chłopca Adasia Orlika, który zmaga się z chorobą genetyczną dystrofią mięśniową Duchenne'a DMD. Pomagałem również 3-letniej dziewczynce Indze Niedźwieckiej z Przesocina, która chorowała na SMA, rdzeniowy zanik mięśni, zwiększeniu zasięgu.